Witam Was serdecznie, moi mili. Ogólnie mój wygląd jest tragiczny. Ja te włosy zaraz je będę ogarniać spokojnie, bo ja rozpuściłam skoka, one są po nocy i w ogóle. I my dzisiaj jedziemy nad takie jezioro w Livermore. I no niestety jakaś wycieczka szlakiem jest też zaplanowana, ale na szczęście ten szlak nie jest jakiś duży. I w ogóle słuchajcie, chcę Was przestrzec. Kupiłam ten kostium na Sheinie. Mam taki sam czarny i kupiłam go dokładnie ten sam rozmiar, ta sama aukcja, tylko inny kolor. I słuchajcie, jakie gówno? Jest za duży, jest za duży, jest po prostu inny rozmiar. Chciałam Wam powiedzieć, co się ostatnio wydarzyło. Bardzo tragicznego, dosłownie tragicznego, strasznie. My zaraz wyjeżdżamy, ale zanim tam się zbieram tego auta, to ja mogę kawałek odejść i Wam powiedzieć. Ogólnie, Boże, tak lubię tą okolicę, tak lubię tą ulicę po wyjściu z domu, ale słuchajcie, moje włosy to jest takie gówno, ale dobra, dobra, zaraz będę chciała. Chciałam, żeby mi Hanka zrobiła dwa dobierańce, ale oczywiście ona jest taka, że na początku powiedziała, że mi zrobi, a później mi tego powiedziała, że nie zrobi, więc teraz mam takie gówno, ale zaraz, zaraz to ogarnę spokojnie. Coś tam podziałam. Słuchajcie, mamy tutaj dwie kury w okolicy, no nie mieliśmy dwie kury, które zawsze chodziły razem ze sobą, dwie kurki, nagrywałam wam je, wchodziły nam na samochód, u nas zrobiły sobie kuwetę i spały też u nas. Natomiast znosiły jajka naprzeciwko u sąsiadów. I niestety, słuchajcie, pewnego dnia ja tak wychodzę rano, jadę na rowerze do pracy. A nie, autem pojechałam, no nieważne. Patrzę, tutaj pełno piór, pełno piór tu przy naszym podjeździe, pełno piór przy naszej furtce. Nawet wiecie co, jak wejdę tam przy drzwi, to możliwe, że one dalej będą te pióra, to wam pokażę. I ogólnie wszędzie na ulicy, o zobaczcie, zobaczcie, tutaj chociażby widać te pióra. Widzicie to? Na tym trawniku jest dużo takich piór. U nas na wycieraczce, tam również są pióra. I wszędzie po prostu te pióra. Nawet tam sąsiedzi dalej je mają na trawie. No i ja tak sobie myślałam, że ta kura, nie wiem, może jakieś gniazdo robiła czy coś, bo po prostu w ogóle <clears throat> jakieś gniazdo sobie robiła, bo no nie wiem, na przykład króliki wyrywają sierść, żeby robić gniazdo, tak, coś takiego. A okazało się, że wcześniej wychodziły dziewczyny do szkoły z tatą i ta kura, słuchajcie, nieżywa leżała tam gdzieś. Leżała nieżywa, jej wnętrzności były na wierzchu i okazało się, że ona po prostu najprawdopodobniej uciekała przed jakimś zwierzęciem, dlatego wszędzie były te jej pióra. Jakieś zwierzę ją po prostu goniło. Ja sobie to wyobraziłam, słuchajcie, to było tak przykre i to się musiało dziać w nocy. My miałyśmy otwarte okno, spałyśmy dosłownie tu u Żulowej, ale nic nie słyszałyśmy, nic nie było, przecież gdybym ja zobaczyła taką sytuację, to ja bym od razu jakoś wybiegła. To ja bym wybiegła jakoś pomóc, no ale rozumiecie to, jakie przykre, masakra, masakra, one tutaj zawsze były, zawsze nam towarzyszyły.
Bardziej chodziło mi o to, że raczej się nie wyprowadzi, bo jest lamusem.
Żulowa, kawka na wynos dzisiaj towarzyszy mi.
Dopiero jak Julka się wyprowadzi, to idziemy na wesele, na jakieś takie.
To cappuccino niesłodzone będę pić.
No myśl, że to jest krępujące. Współczuję dla ucha widza.
Szekspirowcy. Jakie sweet, patrzcie jakie sweet, patrzcie jakie sweet. Bachorki takie dwa, takie same. Bliźniaki takie małe, słodziutkie. Przyjechaliśmy tutaj takie jezioro, tam policja jakaś na łodzi pływa. I tu chrzest robią. Znaczy nie, no spoko, spoko w sumie. Patrzcie, jaki fajny pudel. O Jezu, ci ludzie widzą, że jak nagrywam Albeka.
O, kolejna osoba idzie się chrzcić chyba. No, kolejna, kolejna, kolejna. Zobaczcie, no tutaj takie różne są religie. O Boże, gapi się. O Boże, uśmiechnął się do tego nagrania i na masakra. Policja. Boże, co oni chcą, co oni chcą, co oni chcą od nas? Patrz, ta tu policja do nas płynie.
Chyba nie jest. Chyba nie jest miejsce publiczne.
<laughs> Ale beka. I ogólnie jest coś takiego, że my mieliśmy się kąpać, no nie kostiumy i w ogóle wszystko. Patrzcie, no patrzcie, problemy mają jakiegoś nas. Patrz, tato, patrz.
Nie nagrywaj tego gnoju.
I tak, <laughs> ale tylko co oni chcą od nas, co oni chcą od nas? O Boże, ej, Żulowa może nas złapali za niepłacenie na siłce. Dobra, robię chrzesta. Chciałam wam powiedzieć ogólnie, że my tu przyjechaliśmy, żeby się kąpać i tak dalej, a okazuje się, że jest no swimming, bo jakieś są toksyny w wodzie, rozumiecie to? Dobra, chciałam powiedzieć, że przyjechaliśmy tutaj, żeby się właśnie kąpać, a okazuje się, że są jakieś toksyny w wodzie i nie można się kąpać, rozumiecie? I policja to chyba właśnie ochrania, że nie można się kąpać, a ja nie wiem, oni robią chrzest i co? O, dobra, przez pełne zadłużenie w zbiorniku.
Dobrze, ale ty się z tego śmiejesz, to.
Nie, ale w tym kościele tam obok nas też takie są chrzesty, tylko że w takim małym zbiorniku, nie takim naturalnym. No dobra, i robią teraz modlitwę, ale słuchajcie, no i ogólnie ładne miejsce, fajnie było się wykąpać, jest ciepło, gorąco i w ogóle.
Byłaby naprawdę drobiazgowa, gdyby z tego powodu, że nie można się kąpać, nie pozwoliła im się chrzcić.
Tak. Nie no, ale mają problem do nich? Ty, no właśnie, przyszedł po coś jednak ten policjant, no może im zrobić problem o to. Ale ja, słuchajcie, w Bałtyku jak były sinice, wlazłam do morza. No wlazłam, trochę później miałam jakieś krosty na nogach, ale wlazłam i nie było jakiegoś problemu, więc ja myślę, że tutaj jak nie będzie tutaj tej policji, to ja też się wpakowuję do tej wody i mnie to nie obchodzi. Bo jest gorąco i w ogóle. Odważny człowiek. Ja zaparkowałam na jakimś chodniku. Totalnie, wjechałam po prostu na chodnik w jednym momencie. To jest jakieś takie osiedle. Jest strasznie czarno, ale jak jechałyśmy do Walmarta, wcześniej stawiłyśmy w ogóle starych na koncercie, jechałyśmy do Walmarta, zobaczyłyśmy tutaj plac zabaw i wielką, wielką zjeżdżalnię. Jak na plac zabaw strasznie strome. I mówimy, kurde, przyjeżdżamy tu.
Ja się czuję, jakbym była w jakiejś dziczy z ojcem.
Ja też się czuję jak w jakimś lesie.
A masz kluczyki?
Kluczyki mam. I tu nic nie widać. Hanka, świeć latarką, świeć latarką. I słuchajcie, ja zjeżdżam do tej zjeżdżalni i jedziemy dalej, bo my się ogólnie obsrałyśmy strasznie, żeby tutaj, że tu nie ma światła i w ogóle. Żulowa to jest trochę przerażające, nie? Takie zamknięte auto.
Powiem wam coś, widzowie.
Ja się szczerze boję, że ktoś nas tutaj porwie.
No i to tych fabryk wsadzą, co przejeżdżałyśmy. Bo Żoła dała nam takiego newsa, że zawsze porwane dzieci w fabrykach przetrzymują.
No, przyjechałyśmy. Tak, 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 to prawda.
Patrzcie, jak Julka zaparkowała.
<laughs>
Nie, ja się trochę jednak boję chyba.
Ale beka z tym zaparkowaniem. Ej, ale żeby nas tutaj policja nie złapała za to zaparkowanie.
Nie, to najmniejszy problem. Nie, no ja się boję.
Dobra, słuchajcie, ja biegnę. Ja biegnę na...
To daj, nagram cię.
Dobra, Żulowa, proszę, mój telefon jest od razu z latareczką, więc masz.
Dobra, czekaj. Dorota, nie zjeżdżaj z tej zakręconej, albo z tej.
Czekaj, czekaj.
Ej, ale super! Ale zjedź tam.
Oświecę dla widza jeszcze.
Dla widza jeszcze.
Nie rób gwałtownych ruchów, bo się będę bać.
Uwaga, uwaga, bo tutaj jest...
A my też taki mamy na naszym tym osiedlu.
To masz taki jest.
My nie mamy gorszy.
Dawaj, Juka, jedź na tym, to jest fajne.
Boże, Żulowa.
Ja pojadę za tobą.
Tylko masz kluczyki, Żulowa.
Ja pojadę za tobą.
Okej, my idziemy z Hanką, dawaj świec. Zarobię tylko, jest trochę już chłodno, ale jest ogólnie bardzo ciepły.
Ej, dobra, to nas Kaśka, no przecież zostań tutaj.
Ej, ja się trochę jednak boję chyba. A czemu ja się nie mogę pobawić?
Ale się czuję jak dzicz w gaju.
No bo ty jesteś dziczą XD.
Tu, ale ona
Ej, czekaj, Żulowa, poczekamy na ciebie. Poczekajcie chwilę.
Boże, ej, tamta jest taka stroma.
No w Montece takie jest.
Tamta druga.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ej, zatrzymuje mi się dupa.
Ej, no ale to jest...
No.
Poczekaj, bo...
Bo to dla maluszków.
Nie, bo ja się tak ocieram.
<gasps> Słyszeliście? Tam ktoś jest, tam ktoś jest.
Co tam coś przychodzi z tym?
Z psem, Boże, jak ja się wystraszam.
Uważa.
Gdzie?
Już poszedł. Dobra, teraz idziemy.
Boże. Znaczy, no bo to jest ktoś z psem, no Jezu.
Patrzcie na tą zjeżdżalnię, my ją widziałyśmy jadąc.
Jezu, jak jakieś żulowa niewyżyte dziecko.
Widać ją, Żulowa? Widać ją czy nie?
No widać, widać, widać.
Widać, jaka ona jest stroma? Ja pokażę ci tu do mnie.
No strasznie.
Patrzcie, jaka ona jest ogromna.
Boże, słabo.
Widać coś?
No żulowa, ty wcale nie jesteś taka mała.
Szkoda, że ona nie jest...
Dobra, dawaj, ja się boję jej szczerze.
<laughs> Nie, żartowałam. No dawaj, dawaj.
Boże, ja bym tu mojego bachora nie puściła. A chociaż nie, mój bachor już nie przeżył.
Ja też. Nie, bo to jest dla takich bachorów trochę młodszych od nas, jak Kaśka.
Tu wchodzę i jeszcze trzeba wejść. No.
Wow, żulowa, to kondycji już nie masz chyba. Już zmęczona jesteś?
Ale ja jestem, no.
Czekaj, czekaj, poświecę tak dla widza.
Ale może nie od przodu, tylko od boku nagraj.
No nie wiem, no.
Od boku, od boku.
Żebyś dobrze widział.
Ej, nie, ja się szczerze trochę boję.
Ja też się boję.
Dawaj.
Ale jedziemy, ko?
Szkoda, że tam wody nie ma, nie? Boże, żuwa, szybko, bo ja się trochę boję, że mi coś od tyłu zaatakuje.
O Boże! O Boże!
Strasznie?
Dawaj, Hanka.
Nie!
Nie. Ej, to jest gorsze niż na basenie.
Strasznie! Na wodzie, no!
Bo ci się oczy robią takie, ja ten.
Ej, ale niezła, nie?
No.
Ale ci się buty świecą!
Pokaż dla widza, jaka ona jest...
Patrz, jakie się buty świecą.
Pokaż dla widza, jaka ona jest wysoka. Żulowa, teraz ty idź, nagram cię. Idź, zjedź, musisz dać wrażenie, okej?
Dawaj, Kaśka, bo fajna ona jest bardzo.
No. Tufa w aucie przecież mogłyśmy. Ale hamowałaś, to już się nie liczy.
No nie ma.
Dawaj, na plecach się kładź, bo masz koszulę, to ci się fajnie będzie zjechało. No idź jeszcze raz, i się połóż na plecach.
No Jezu.
I nogi tak do góry.
Zaczynam chodzić i się drugi.
<laughs> Dawaj, zjeżdżaj.
Boję się. Ale wiesz co, ja sobie myślałam, że najgorsza śmierć to jest od odstrzału, bo jakoś tak mi to najbardziej jakoś...
No to będzie beka. Nie wiem. No tak na plecy kładź się i ręce tak wzdłuż ciała. No ale to jest straszne.
No i znowu hamowała. Dobra, i te schodki wyglądają, patrz, lewitujące schodki.
O kurna, spieprzę się z nich.
Patrz.
Dobra, dla widza już kończę. My sobie tu robimy koncert, niestety musiałam wyciszyć muzyczkę, żeby pokaż co my tu mamy.
Boże, jak ciemno.
Dawaj, dawaj.
Co? Co?
Wyżereczkę robimy. Ajajajajaj. Ajajaj. I czekamy tu na starych, nie wiem kiedy oni się zjawią. No możesz się przestać?
22.
<laughs>
<laughs> Spadł.
Rumba.
No i czekamy na <laughs> stary koncert, nie mogę wam zapodać niestety prawa autorskie.
A może pokażę dla widza twoje wyczyny w sklepie?
Ajajajajajaj. Pokaż, pokaż, no pokaż. Oj, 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 oj. Pokaż, no pokaż.
To czekaj chwilę, puszczę tylko.
No puść, puść, puść.
A które? Wszystkie?
Puść mój taniec.
Pokaż tutaj.
W lodówki nie będzie zbyt seksualny.
Twój taniec?
Nie, właśnie pokaż lodówkę.
Ale jaki taniec? Nie mogę pokazać. A ten taniec.
Właśnie to jest stary. To jest stary. No.
Ten taniec.
No to pokazuj, co tam chcesz.
Ej, co ty robisz? Nie widać, czekajcie, rozjaśnię ekran.
Rozjaśnij ekran, rozjaśnij ekran.
No żulowe każdy słyszał. Ej, co ty robisz?
Ale serio, tam była nuta.
No i co? <laughs> Tylko, bo tu są ludzie.
Ale to jest mój taniec ogólnie, ale dla widza nie pokazujemy oryginału może, nie?
Pokaż, może.
No ale to jest nie można.
Nie można, nie?
A pokaż lodówkę.
Nie tyle.
Lodówkę, proszę pokaż lodówkę dla widza.
Nie
Nie, lodówka jest zbyt seksualna.
Albo starą lodówkę.
A pokaż może zabawy z filtrami.
Nie, pokażę, jak kupowaliśmy na pewno.
<laughs> No pokaż, ale to jest...
Julka, co sądzisz o tych lampach?
Jeszcze rzeczy.
Na przykład o tej. O tej tu złotej z tym, tak, starożytny Rzym.
Boże, ale to jest...
A co sądzisz o tej? Jest good. Top. Co sądzisz o tym abażurze, który masz na łbie?
A co ty masz, Hanka, w mem... Hanka...
No, według mnie gówniany, ale chroni przed słońcem. Dziękuję. Julka.
Ale to jest Hanka, jakby ktoś się dorwał do Hanki Memories o Snapie, to ja jestem skończona w życiu ever.
No. No.
Tam są najgorsze nagrania na mnie, jakie mogą być.
No. <laughs> Nie pamiętam, co to jest.
Ja też piszę Hanka, ale tego nie pamiętam. <laughs> A masz nagrane, jak szłam, żeby brzuch od okresu nie bolał? Nie od okresu, to było czegoś, no to było stare, ale chyba tego nie nagrywałaś, czy nagrywałaś?
A to w domu było jeszcze. Nie, nagrywałam to pewnie pamiętam.
To, ale to jest dla widza akurat dobry lifehack. Jak chodzicie, to was nie boli brzuch od okresu.
A to...
Ale to serio pomagało na bóle brzucha. Tak trzeba chodzić. Nieważne.
Wow, żowa szaleje.
Wow. Co?
O i patrzcie na to. <laughs> To są ujęte momenty.
Fotele diabeł <laughs> takie wygodne. No, ale serio, ja na tym fotelu ciągle spałam, bez kitu.
No właśnie. Idealna reklama dla tego.
No, idealna reklama.
Łóżka nie potrzebujecie, jak macie.
<laughs> Tak, ale u mnie ludzie na melanżu, po melanżu też na tym spali, więc...
No, to akurat było spoko.
Już nic ciekawego poza tym historią.
Dobra, bo takiego... <laughs>
Oj, tu jest dużo ciekawych rzeczy, ale chyba nie.
Nie no, są ciekawe.
Ale Boże, no beka z ciebie.
No bo tak się cieszysz, jak tu jestem pogrążona.
Żulowa, posłuchaj mnie, gdybyśmy my chciały, w sensie ona głównie, ale ja też, bo mam taki jeden album.
A, bo ty masz tam same moje gołe zdjęcia.
Jakoś cię pogrążyć. Tą prawdę.
Julka, wiesz co możemy pokazać?
No.
Karta pływacka.
To są poradniki, widzowie się przydadzą, cicho.
Ale poczekaj, nie.
Wiecie, jak rozpoznać, drodzy widzowie, to, czy ktoś posiada kartę pływacką jak ja? No już wam pokazuję. Po prostu posiada takie umiejętności.
To jest mega akurat ważne.
Jak to? Ale piękny wyczyn.
A tam było dużo odcinków tej serii, co nie?
A nie, to ja, nie.
Jak ty, taka ładna?
<laughs> Nie no, wcześniej też byłam ja.
Ten motel był super.
Same ręce, drodzy widzowie. Same ręce, only hands.
<laughs> Co ty mi pokazywałeś, jak pójdziesz z tego brzegu raz
To już zaczynał się mój piękny angielski.
Albo takie mega szybkie przepłynięcie i
Był początek bycia w Stanach.
Ej, to robimy te wyścigi?
Umieją tylko osoby, które posiadają kartę pływacką jak ja.
Teraz.
Patrzcie.
<laughs> No to było szybkie akurat.
Zrobione, gotowe.
Co?
Nie no nie, masz to wyciąć! Obiecujesz?
Nie.
Dobra, i tak tam masz to wyciąć!
Nie, ja, ale...
Usunę całe to!
Jest nowina. Nowy styl wymyśliła ta dziewczyna.
Boże, co to jest?
Śliwowanka.
Oczywiście mam na myśli styl pływacki.
Chłopak!
Chłopak.
Umieją tylko posiadacze, którzy umieją tylko posiadacze karty pływackiej, czyli ja. Chodzi o wykopywanie nóg na boki. Nauczę was tego, ale oczywiście i tak skumają tylko osoby, które mają kartę pływacką, wiadomo.
Przepraszam sobie, już nie mam.
Patrzcie, pyk, pyk, pyk. Teraz będę tym płynęła, uwaga.
Ale to było dobre, ten styl jest mega.
Można się obracać.
Matko stary.
Tak, matko stary.
Tak.
Tak, matko stary. Bye bitches.
Teraz tak.
Boże, ale... Siema widzowie, kto to nas odwiedził? Patrzcie, nasz mały tenisista. <laughs> Idziemy sobie, ale no niestety nie obejdzie się bez rakiety. Żulowa puszcza bańki, Żulowa jest takim zabawiakiem. Jezu, myślałam, że samochód jedzie na ulicy.
Żulowa, trzeba uważać.
Będziesz po twarzy.
Żulowa, no ty to jednak się nie nadajesz.
Ja się na matkę mega nadaję. Zobacz, jak jest szczęśliwy w moim towarzystwie.
Jest zawsze szczęśliwa, bo czegoś nie
Boże, ale on jest taki słodki, że to jest po prostu niemożliwe. On jest po prostu taki słodziuteńki. No zobacz. Jezu, Jezu, jaka dzidzia, nie mogę. Żulowa, on ma wywalone w te bańki, szczerze. Puszczasz cały czas te bańki.
Ale ja nie mam, ja lubię to puszczać.
Lubisz to puszczać? On ma wywalone. O lol, o co te bańki odwalają? <gasps> Wow!
No chyba jednak nie mam wolone.
Po co mu ta piłka i ta rakieta? <laughs> Tak tym nie gra. I łazi z tym.
O, ja tylko żebyśmy nie wychodzili na ulicę.
No dobra, nic nie będzie.
Dobra, nie idzie, tylko to trzeba uważać. Żloba, goń go, goń go, ale on tak słodko biega te małe kroczki.
Ale Żloba, ty nie nagrywasz.
Słuchajcie, tam jest jakaś dzicz, ja wracam na nogach, bo taka sytuacja. I przychodzę, a tutaj taki koteczek sobie jadł tą karmę. Ja nie wiem w ogóle, co to jest za dzicz. I słuchajcie, tam w tym kanale jest tych koteczków więcej. Boże, takie słodziaki, nie mogę, trochę są dzikie, przede mną zwiały. Ale widzicie, patrzy się tam jeden na mnie. Dobra, on na mnie miauczy, on mnie chyba odgania. Ale widzę, że tu ktoś się dokarmia, tylko że jest taki upał, jest już w ogóle w pół do dwudziestej. A jest taki upał, ja nie wiem, ja tu wejdę, bo ja się muszę zorientować, czy one mają wodę. Nie mają wody, to ja im zaraz tutaj dam moją wodę. Bo to jest, słuchajcie, niemożliwe, jest taki upał. Zobaczcie. O Boże, ile tu jest tych kotów, o Maryja! I słuchajcie, ja chyba włażę na teren, ja nie chcę im tutaj... Przyczepiłam się do drzewa. Nie chcę ich straszyć totalnie, ale nie, dobra, widzę, że mają wodę. Tylko właśnie chciałam sprawdzić, czy mają na pewno wodę, czy wszystko jest tutaj z nimi okej. O, one tutaj mają wszystko. Ojejku, tam się chowają. Trochę są dzikie, ale... Słuchajcie... O Boże, ale słodkie. To ja nie wiedziałam, że to jest taki domek kotków. Dobra, idę stąd, nie chcę ich straszyć, ale jakaś dzicz, jakaś walizka. Słuchajcie, wiecie co? Ja się tutaj szczerze troszeczkę boję chodzić, ale dobra, mają wodę. Mają wodę, to git. Cieszę się, bo już się bałam, że słuchajcie, jest taki upał, że jest jakaś po prostu masakra.